Kilka dni później, okolice Poznania.
Masz jakieś informacje o Rosji?
Niestety nie, myślę, że coś niedługo może się stać, bo Rosja musi wiedzieć, że ktoś go szpieguje.
No okej, to poczekajmy na jego ruch.
Kilka godzin później, Europa. Białoruś, obawiam się, że lada chwila Rosja nas zaatakuje. Weź nie panikuj, Rosja nawet nie może się tutaj zbliżać. Rosja, ty faszysto w dup to chuj jebany.
Teraz czas na Ukrainę.
Rosja sobie już za dużo pozwala, ej no kurwa jak kurwa, czekaj kurwa jak ty kurwa.
No to teraz na Łotwę, Litwę i Estonię.
Litwa już tak śpi z 5 godzin, ja się nie dziwię, ona miała wczoraj 20 godzin roboty, ona pracuje? Z tego co wiem to tak. Znowu to samo.
No kurwa mać. No to już po mnie, pierdol się Rosjo.
No i pozamiatane. Nareszcie mogę utworzyć swój własny Związek Radziecki. Europa nie będzie wtedy dla mnie żadnym zagrożeniem, ale muszę przyznać, że nieźle mój sojusznik ogarnął ten plan. USA i NATO będą mieli przesrane.
Dobra, to teraz czas zrobić piekło w Europie, później zaatakuję Polskę.
Rosja kurwa mać, gdzie jest mój hajs? I całe moje wojsko kurwa.
Siema widzowie i oto odpowiadanko na pytanko, przepraszam was, że nie było filmów, ale nie miałem czasu, by coś nagrać. Pytanie do Polski, wybrałbyś przyjaciół czy rodzinę?
Wybrałbym rodzinę, rodzina jest najważniejsza, no to tylko moje zdanie, nie wiem jak wy.
Pytanie do Polski, wolałbyś mieć dziecko czy żonę?
Ech, kurwa, wybrałbym żonę, teraz dajcie mi odpocząć.
To dzisiaj na tyle, do zobaczenia.